Weź sobie jedną rękę i lutnij go bacikiem już, to nie jest to, że on nie ma siły.
Chcesz jechać drugi parkur?
On po prostu, on na treningach to samo ci robi, on ci w pewnym momencie zaczyna gasnąć, lutniesz bacikiem, się obudzi, tak? Bardzo ładnie rozjechana ta linia po łuku, super. A tak później troszkę gasłaś. Mówię, zakręt najważniejszy. Uważaj, bo teraz Ania robi zdjęcia Dino.
Znaczy, kręcę film.
A, kręci film.
Jezu, dzieci. Ja zawału dostanę.
No to zaraz pojedziesz jeszcze raz, no ale Klaudia, ty pierwszy raz w życiu jedziesz zawody, no to weź daj spokój. No. Ostatnio ćwiczyłyśmy jazdy po łuku.
Wiem.
Dobry parkour Nina ustawił.
No, fajny. To ta siódemka tak zamknięta tutaj, nie? A i nie rozjeżdżaj jej tak bo tam ją pocisnęłaś jak wiesz.
Dobrze. Bardzo dobrze. Daleki najazd bezproblemowy.
Co wam powiem?
Uważajcie, bo Klaudia, Ania kręci, próbuje coś zobaczyć.
Spoko, rad.
I obydwie kończycie
Jednocześnie patrząc na dzieci, nie?
No.
Jednym okiem.
Dziewczyny, Ania kręci, stoicie jej dokładnie na tym.
Spoko, spoko.
Brawo!